A teraz, kiedy jesteś przy mnie blisko, nie muszę martwić się, bo dzięki tobie wiem, że mam już wszystko. W dwóch słowach kocham cię. Już wiem, że od dziś chcę
Chrystus uświęcił was już w sakramencie chrztu, a teraz błogosławi waszej miłości oraz umacnia was przez sakrament małżeństwa. Niech Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie wzajemnie nałożyć jako znak miłości i wierności. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Zagraj mi, muzyczko, zagraj, że mi ładnie, może na początek jakaś stówa wpadnie.